Siema, siema. Teraz już na pewno mnie słychać. Z tej strony ekipa Imaginarium RPG. Kłaniam się serdecznie. I dzisiaj kontynuujemy naszą grę w Dragon Age. A. Tak, jesteśmy cały czas na balu i jestem ciekawa, co nam się zadzieje. Dzisiaj nie ma z nami Noki, ale są inni wspaniali gracze, czyli na przykład jest Tali z polskiego RPG'owania jako Freddy hey. Sanders, Jest też Ergo z przygody młodego mistrza gry jako Miril. Witajcie. Jest też Żelek jako Telan, jako też chyba polskie RPGowanie, coś ostatnio mówiłeś, nie ale nie pamiętam. do końca, raczej osoba współpracująca. Tak, ale jesteś i, i to jest super. Z ogłoszeń w niedzielę wpijajcie do nas na streamki wośpowe, bo będziemy wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy od dziewiątej do późna. Będziemy grać i, i w ogóle robić rzeczy. O 21 mamy finał, gdzie podsumujemy sobie nasze aukcje charytatywne, które już teraz możecie wystawiać na Discordzie. I już są całkiem fajne rzeczy, bo Zwierzakowa wrzuciła jakieś tam e, fajne brelo nie breloczki, tylko kolczyki z kostek czy wisiorki. Więc jeżeli, jeżeli lubicie taką RPGową biżuterię, to totalnie zerknijcie, bo... Bo jest to coś gdzie? fajnego. Gdzie? Na Discordzie. Jest zakładka WOŚP i tam takie rzeczy są. <grych> Pójdę zobaczę a jestem, sam. A jestem przekonana, że będzie jeszcze więcej rzeczy i zachęcam do tego, żeby coś dodać. A jeśli chodzi o naszą sesję i triggery, które mogą się pojawić, to one są takie standardowe do Dragon Age, czyli takie, jakie możemy znaleźć w grach fantasy. Czyli na pewno mogą się pojawić śmierci, przemoc, przeklinanie, brzydkie słowa, e, rasizm. Tak, bo, bo gramy w Dragon Age, nie w Veilgarda, więc tutaj rasizm jak najbardziej będzie się pojawiał na tej kampanii i warto wspomnieć też, że jest to już czwarta sesja, więc jeśli nie widzieliście poprzednich, to bardzo zachęcam, a jeśli nie, no to myślę, że z kontekstu też się jakoś odnajdziecie. Tak, a my myślę, że przejdziemy sobie do naszej sesji. Bo spotkamy was w tym miejscu, gdzie was zostawiliśmy. Trochę rzeczy działo się jednocześnie. Fern dostrzegła bryłkowca z... o jedną łapkę mniej, za którym momentalnie podążyła. Elanie, ty dostrzegłeś dwóch mężczyzn, którzy byli <laughs> właśnie spięci. Jeśli chodzi o, o ich położenie, to jeden przyciskał drugiego do ściany i przyciskał mu sztylet do gardła. Freddy Sandis, ty poczułaś, że zasłona jest bardzo, bardzo słaba nagle. A Miril, Ty odkryłaś, że w pudełku, które trzymałaś, bije jakby serce, ten dźwięk bicia serca tam był. I usłyszeliście też, że za około 15 minut będzie inauguracja rozpoczęcia balu. Może błędnie, ale miałem wrażenie na poprzedniej sesji, że pod koniec może to w mojej głowie już narosło. Że zasłona gdzieś była bardzo cienka, tak. pod sam koniec, kiedy to serce biło. Czy to jest tutaj? Czy my to jakoś odczuwamy? Czy jest jakiś zagor... e... Chciałbym zrozumieć sytuację, w której się znalazłem troszeczkę lepiej, więc pomóż mi naprowadzić mnie delikatnie. na Czy... Dobra. Możemy ja to tak nie zrobić. Na... Ty miałeś 20 okay, chyba, tak. nie? Mm -hmm. Tak, tak, tak. Eee, Zobaczymy, więc... jak tam. Miril, i. Ja to jestem w takiej. <noise> ja jestem samołukiem. Arkana to jest wiedza tajemna. Tak. O, to nie będzie dużo. Eee, więc Jeszcze myślę, nie widzę, że... co rzuciłem, bo. 9. Może... 9. Eee. Dupa. Eee, więc myślę, że jak ja tylko czuję, że ta bariera w jakiś sposób nagle słabnie. To ja momentalnie jak gdyby podrywam się, przerywając rozmowę. E, jeszcze tylko szybki, e, szybka naprawa, bo zakładam, że możemy flafowo uznać, że mogę sobie też tym poprawić ma makijaż. Mm -hmm. Więc po prostu, żeby nie było nic widać, szybkie, szybka naprawa, żeby nie było widać, że płaczę. Płakałam w zasadzie. E, I od razu podrywam się z kosturem w ręku i biegnę w miejsce, w którym jak gdyby jestem w stanie wyczuć jakieś takie centrum tego właśnie. Jest to wewnątrz. Wewnątrz budynku, tak. Zdecydowanie wewnątrz. Jesteś w stanie ustalić mniej więcej kierunek? Nie jest to na pewno ta sala, w której byliście, tylko gdzieś głębiej. Więc momentalnie podrywam się i zaczynam e, jak gdyby, może nie biec, ale szybkim krokiem iść w stronę posiadłości. I myślę, że na ścieżce zobaczę e, jestem w stanie zobaczyć Miril. I nie wiem, tak. czy dalej jestem w stanie zobaczyć Fern. czy ona Nie, myślę, że Fern zniknęła w cieniach, jak to ma w zwyczaju. Ale ty tyle nie też widzisz, że nagle Freddy Sandy podrywa się. Tak, ale nie widzę I stąd też nie dwóch Jeden Tak. Jeden drugiemu grozi ostrzem, więc ja idę zainterweniować. I to w bardzo konkretny sposób. Ja mhm. dosłownie biegnę i z pięści uderzam jednego z nich tak, żeby go odsunąć. O... Żeby go po prostu cofnęło o kilka dobrych stóp i żeby się zablok złapał. OK. Dowiedzieć. Ja Daj najpierw bije, potem zadaję pytania. Ja bym sobie na coś rzuciła, jak bardzo go uderzysz. Ja sobie też jakąś kartę, ja, tak. kartę otworzę. Dobra. Żeby mieć podgląd na umiejętności. Chociaż to też może być po prostu atletyka lub akrobatyka. Bo chodzi, chodzi po prostu o to, jak bardzo. No bo tego trafisz, on, on się nie spodziewa tego jest. <laughs> Więc myślę. Że w tym momencie mężczyzna zatoczył się, po prostu zrobił taki piruet wokół własnej osi i mocno się zatoczył, i w pewnym momencie potknął się własne nogi, i teraz przewrócił się. Kiedy leży na, na ziemi, dostrzegasz, że jest to kapitan straży newarskiej, Ups. który właśnie rozciera sobie policzek i spogląda na ciebie. Czego? Chodzi z tym Sprawy prywatne, nie mieszaj się. Nie zmienia faktu, że być może nasz nasi dobroczyńcy nie byliby zadowoleni, gdyby doszło do rozlewu krwi, tutaj. Życzę sobie na, na spostrzegawczość jeszcze. Nie jestem najbardziej już osobą na świecie. E, na percepcję. Mhm. Dobrze. Rozumiem. Myślę, że, on, że dostrzegasz, jak on podnosi się z ziemi, i on jest też dość rosłym mężczyzną. Jest to człowiek, ale mimo wszystko jest niższy od ciebie. Jego spojrzenie jest jednak surowe. Jego brwi są teraz ściągnięte, i widzisz, jak, jak buzują w nim dwa wilki, które walczą o to, żeby zdecydować, co on ma właśnie teraz zrobić. I w pewnym momencie on po prostu. Prycha i poprawia sobie swój ubiór. Odchodzi, tak? Nie, patrzy na ciebie na razie mimo to. Tak jakby. Tak jak możesz, możesz poczuć, że. że przy twojej postaci pojawi się napis: kapitan straży to sobie zapamięta. Okej. Okay. To jest raczej coś takiego. Po czym zerka trochę za ciebie i, i znowu wraca wzrokiem do, do twojej twarzy. Proszę lepiej cieszyć się balem póki trwa. Śmiecham się do niego sarkastycznie i na pewno będę. Udanego wieczoru. Skiwa ci głową i będzie cię odprowadzał wzrokiem, a ty dostrzeżesz, że nie ma tego drugiego mężczyzny. I dobrze. To jest właśnie to, co ci się nie udało, po prostu nie widziałeś gdzie idzie. kto to dokładnie. na się z obrotem w krok. Trudno. Tymczasem. Tymczasem, widzisz jak Freddy Sandy się mija. Szybkim krokiem. Zasłona słabnie. Też czuję. W budynku. Na zewnątrz... W środku wskazuje jej po prostu laską. Więc y, Miril w pierwszym momencie obraca się w tamtym kierunku, zaczyna tam iść, krzyczy, a nie, za tobą, i przepuszcza cię przodem. Nawet nie czekała, aż mnie przepuścisz przodem. <laughs> więc, w sumie bardziej to wygląda, jakbyś był psem, który próbuje złapać własny ogon. Tak, tak ja taki, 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 po prostu takie kółeczko zro zrobiła prawie w miejscu i idzie za tobą. Yy, nie wiem, co to jest. Yy, jest podejrzane. Yy, dostałam przesyłkę. Dziwne, że... A widziałaś tego bryłkowca bez łapki? Dziwne rzeczy tu się dzieją. I jeszcze jakichś dwóch chłopów się biło. A i dziecko spotkałam. Masakra. Byłam kiedyś na balu, ale tak to on nie wyglądał. Bisz. Co? Na dużo tłumaczyć, idź później, wytłumaczę. Dziecko z bryłkowcem! No, dziecko z bryłkowcem. Wiem, czy to. Znaczy, dziecko jest gospodyni, gospodarza. Kto jest właścicielem tego dobytku? Ej, mam pomysł! Jeśli na mamy na się dostać do czyjegoś budynku, znajdę to dziecko. Odwracam się, gdzie to dziecko. Tutaj na razie Gdzie? go nie widzisz. Kurwa. Gdzie są te dzieci, kiedy są potrzebne? Ona mi się przedstawiała, nie? Czy nie? E, mm. Tak, przedstawiała. Miała na imię tu... Eli. Szukaj Eli. Eli. I ten, do, do Patrycia się schylam. Szukaj Eli. No szukaj. Patryś. Ale, Wyobrażam sobie, że na pewno robi zdech Patryś. Zdech Patryś. <gryś> oh, Jesus. I, o I Widzę jak on I, I tak, ja, tak, ci myślę, nie, że, ja ci że nie to ja ciągnę go na tej smyczce <gryś> za sobą. Tego fioletowego kupytka. Sztywnego. Ja podchodzę do nich, tak. Chyba nie... zrobiłem sobie nowego wroga. Nie ma czasu! Za nami! <gryś> Ciągle go za rękę, nie, no go łapię po drodze. Ja staram się po prostu wyczuć tą magię i skupić na kierunku, w którym powinniśmy iść. Mhm. W porządku. No cóż, nie temu... I tak nie miał. Nie w... jak to dziecko wygląda. Telanie, nie, te... nie temu miał służyć garnitur, w sensie miałeś się dogadać z ludźmi. Ale on, komu, on komuś tutaj do podkładał, a wiesz, że ja nie lubię tej sytuacji. Widziałeś dziecko? Dziewczynkę? Taką nie za dużą. Jest parę dzieci. Tam był stolik przecież, z dziećkami. Nie? nie, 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 to... Zobaczyłbyś... Od razu widać, że takie bystrzejsze, trochę inne. Można się skupić gatunek. na potencjalnych, nie wiem, demonach? No ale... Dzieci wiedzą więcej. Nie powinniśmy to zgłosić na przykład obsłudze? Żeby oni. bo mają jakiś strażników i na przykład a, się. A no zajęć. tak, obsługa wie jak walczyć z demonami. To, przepraszam, nie tak? Przepraszam, czy może pani posprzątać tego wrzeszczota? Strasznie tu nabałaganił. Wiesz, inaczej to my skończymy w krwi, więc wiesz. Tylko nie nie na czy chcesz na takiej swoją spienetkę ugrodzić, Miril. Rozumiem, że my cały czas jesteśmy w ruchu, w kierunku. Tak. <grym> tak, tak. Ja sobie kpię trochę z Miril. Wchodzicie my sobie w końcu do budynku. Było jakieś wino po drodze, żeby staty... Zają... O, no, naturalnie, tak. <grym> to tak Miril biegnie, ale z tym kieliszkiem w takim razie. W drugiej ręce ciągnie osła. <grym> Boże. I masz tą wielką suknię, tą taką z domu, z, z tą, z tą, która ma ramę pod spodem. Tak, No, on się musiał pod nią zmieścić, tak? Jezus, maria. Potem zajmujesz pół sali. No, myślę, że nie jest jedyna w takiej sukni tutaj. Nie, zdecydowanie jest tutaj masa takich innych osób. I cały czas wyczuwasz Freddy Sandy jest. To, że ta zasłona słaba jest, chociaż czujesz, że jak się nabudowuje powoli, z powrotem. Ale jesteś w stanie wciąż wyczuć, yy, gdzie to jest. Więc myślę, że na, na bieżąco mówię, że. Yy, Rozumiem, że zasłona... kierujecie się cały czas w kierunku tak, tak, tak. tego. Dobra. Tak, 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 ale im mówię, że wychodzi na to, że coś się już wydarzyło, bo zasłona zaczęła się wzmacniać. To może. To pytanie, coś, czy coś to co nie przyszło. To właśnie chciałam powiedzieć, że coś przeszło i. albo coś. albo zostało wezwane. Hmm. Wątpię, bo gospodarze chcieli to robić w czasie balu. Więc to, pytanie, to, kto to, to zrobił? nie gospodarze. Mijacie gości, Mijacie gości idąc przez salę balową aż w końcu wchodzicie na korytarze, które prowadzą do innych komnat. Nie jesteście w stanie stwierdzić do jakich. Jednak w pewnym momencie dwójka strażników wychodzi wam naprzeciw i zasłania wam drogę swoimi halabardami. Stać. Tutaj wstęp wzbroniony. A pozwólcie, przedstaw im sytuację, bo może to ich skłoni. Wy jesteście szarymi strażnikami. To ty jesteś malniem. To ty wyczułaś. Problem. Co jest. Jakie komnaty znajdują się w tej części budynku? Kto zakazał wejścia tam? Żaden z gości nie ma tutaj wejścia. Są to komnaty prywatne. Oraz prowadzące <laughs> do gabinetów i innych dóbr rodu Marcellus. Możecie Dobrze. z nami pójść. Nie ma czasu na przepychanki. Coś zostało wezwane gdzieś w tej części. Jestem szarą strażniką. Ten pan jest szarym strażnikiem. Pan elf tu taki wysoki. Jakbyśmy chcieli, przyłożylibyśmy wam w łeb, ale chcemy współpracować. Chcemy pomóc. Chcemy dla dobra tego przybytku dostać się do środka. Możemy razem z wami iść. Albo znajdźcie kogoś innego, kto nas odeskortuje, byle szybko, nim całe to przedsięwzięcie wyjebie w kosmos wyciąga rękę do ciebie. Tak jakby czegoś oczekiwał. I mówi, glade. Czy mamy jakieś glady na to, że jesteśmy szarymi strażnikami? Nie wiem, mamy... macie? <laughs> mamy medaliony. Myślisz, tam... znaczy, możemy mieć coś takiego, żeby tam nie wiem. Jakieś papiery, kiedy wchodzisz do innego kraju, czy coś. To no, ogólnie, ogólnie na pewno macie, nie? Tylko pytanie, czy wzięliście to tutaj. To już od pewnie was tak. zależy. Ja bym, ja by ja bym pewnie nie wziął, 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 ale jak Telan wziął to... Tak, to ja wziął, bo bez takich rzeczy się nie rusza z domu. To jest jak dowód osobisty, dajcie spokój. Mężczyzna bierze w takim razie od ciebie ten glejt i uważnie się mu przypatruje, przyglądając mu się z bliska, z daleka, po czym zwija go i podaje tobie. Proszę w takim razie zaczekać. Mamy czas. Steven, przypilnuj ich. Mówi do drugiego i odchodzi. Do środka wchodzi? Nie, odchodzi po prostu. Dobra. Już myślałem, że tam wejdzie i go zabiją i nic się nie, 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 nie. Nie, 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 nie. On, on idzie bardziej w stronę mhm. sali balowej. Proszę nie chcę okay. poinformować tutejszych gospodarzy o tym, co zaszło. Drugi y, strażnik przesuwa się trochę bardziej na środek korytarza, rozstawiając szerzej nogi, tak żeby Wam y, mimo wszystko zasłonić to przejście, póki jeszcze y, nie ma żadnej zwrotki. Kolega poszedł Wynnie. po zgodę do właścicieli. Proszę zaczekać. Mhm. Możliwe, żeby wrócić z właścicielami, którzy będą wiedzieli, chcieli wiedzieć, co się dzieje. Z Komnat. Są jakieś inne wyjścia w stronę sali? Tak. I tutaj nawet w razie czego nie odetniemy tego co to może tutaj się dostać. Już. Nikolwiek pójdziemy coś się dzieje, to nie jest normalne. Strażnika chwilkę zajmie, On musi tam najpierw podejść, zagadać. Więc e, jeśli o niczym nie rozmawiacie, to myślę, że możemy to skipnąć. Ja myślę mhm. właśnie, że raczej z niecierpliwością wiona po prostu czekam mhm. i gdzieś tam cały czas staram się ją wszystko wyczuć, czy nie będzie jakiegoś następnego obniżenia, obniżenia jakby energii i bariery. Znaczy bariery, twu, zasłony. Widzisz też, że nie jesteście jedynymi osobami, które tutaj wchodzą. Do tego korytarza. Um, wydaje się, że co jakiś czas ktoś tutaj zerka z różnych powodów. Czasami są to rozchichotane osoby, które po prostu zgubiły się. Czasami jest to ktoś, kto, kto sprawdza, czy, czy można przejść z ciekawości. Niemniej, kiedy tylko widzą, jak, jak stoi tutaj strażnik, jak wyczekacie, to wycofują się. Czy wyglądał na maga, lub osoba, która mogłaby wiedzieć, co tutaj się dzieje, czy raczej przypadkowe osoby, to są zupełnie. Z co? Myślę, że ciężko to stwierdzić, bo mm, myślę, że kostury nikt nie miał, kto, kto tutaj był, ale jeśli chodzi o kreacje, to niektóre z nich wyglądają bardzo w stylu mortalitasy, ale ciężko stwierdzić, czy to po prostu jest taka moda newarska, czy rzeczywiście ktoś jest tutaj magiem. Już tylko w Redditie ja przyniosła kostur. Nie rozstaje się z nim, tak? jeszcze Sopa. nie wiedział z czego mam zbudowany stelaż. <noise> <noise> W momencie widzicie jak ten strażnik wraca wraz z jeszcze jedną osobą. Widzicie wysokiego, szczupłego, dość młodego drugiego mężczyznę o takiej arystokratycznej postawie. Ma ostre rysy twarzy, ciemno szare oczy i ciemne, takie trochę bardziej falowane włosy, które wiąże z tyłu w kucyk. Strój ma elegancki, ale jednocześnie praktyczny. Spogląda na was ze ściągniętymi brwiami. Czy my go rozpoznajemy? Czy to była jedna z tych osób, które zostały nam wcześniej wymienione przy wejściu? Hmm... Myślę, że to możemy załatwić rzutem na jakiś lor. Historia to może być, to może być też... No, głównie myślę historia. Ja sobie na ja pewno myślę. rzucę. To myślę, pani... że Ty możesz sobie y, z adwentycz rzucić, bo, bo jednak jesteś y, trochę dłużej w nowarze. 24. Mm -hmm. 17. Ja nie, ja nie był myślę w ogóle, ten... że pani że, że ta fara mogła nam mówić. A tak, tak, tak. Pytanie, właśnie tak. tylko, czy to jest jedna z tych osób, które nam przedstawiła, czy nie? Nie, to nie jest ktoś, ja... kogo Wam ja przedstawiła. <coughs> Bo ergo nam Tak. Tak. Mój, jestem teraz Miril. Mm. Aż jesteś Mizu. Upgrade. Nie mówcie, że ja jestem Telanem. Nie, nie. Telanem jest, To dobrze ergo. Ty jesteś na swoim miejscu. A no ty ci przeszkadza byciu Telanem? Anyway, bo i tak e, i tak nie rzucała, to wam powiem, że wasza dwójka wie z e, historii, że jest to dziedzic tego rodu Marcellus. Najmłodszy, czyli najstarszy syn. Najstarszy syn, najstarszy. zgadza się. I ma na imię... E, ma na imię... Gdzieś to mam... Tarien. Jaki on ma tytuł? Myślę, że jest lordem. Cóż. Już... Ja czekam, aż Freddy i Sandy się zajmie tym, bo ja nie czuję się najbardziej komfortowo w towarzystwie lordów i innych, tak. Ale czy nie czekamy na Miril? Tak, myślę, że zaczekajmy. Więc. Idziemy na, chw na chwilę przerwy, drogie czaty i wrócimy jak tylko pojawi się nasza Miril. Także zaraz jesteśmy.